Nigdy nawet przez myśl mi nie przeszło, że kupowanie tamponów albo wkładek higienicznych jest czymś wstydliwym i powinnam się z tym jakoś chować. A jednak okazuje się, że dla sporej części ludzi, ku oczywiście mojemu zdziwieniu, jest to dość krępujący zakup, a dla niektórych jest to krępujące do tego stopnia, że zbawienne jest dla nich subskrybowanie paczki z tamponami. Zatem jak sami słyszycie, wysyłanie tamponów do domu klientek okazało się świetnym biznesem. Znamy subskrypcję z kosmetykami i Birchbox czy występującego u nas Glossy Boxa. Można również zamówić sobie subskrypcję czekoladek, ale środki do higieny intymnej to trochę dla mnie zbyt dziwna sprawa. Być może to kwestia wygody, aby do domu lub do pracy dostawać co miesiąc pakiet potrzebnych wkładek i tamponów, ale moim zdaniem mimo wszystko jest wygodniej zaopatrzyć się w takie produkty podczas zwykłych zakupów. Chętnych jednak na tamponowe paczki jest bardzo dużo. Jest kilka pakietów do wyboru, najtańszy jest za prawie $14. Zatem to nisza, która może przynieść miliony dolarów założycielowi tej firmy. Internauci w tej kwestii mają podzielone zdania. Jedni uważają, że to rewelacyjny pomysł, inni, że śmieszny i czekają na subskrypcję papieru toaletowego. Założyciel biznesu jednak nie narzeka. Ja uważam, że jest to zbędne, a budowanie całej takiej otoczki, że kupowanie artykułów kobiecych to obciach, jest dla mnie po prostu żenujące. W dobie internetu, wszechobecnych nagich piersi, penisów i wulgaryzmów nagle okazuje się, że kupowanie wkładek higienicznych jest obciachem i lepiej zamówić pocztą, aby przyszła paczka w dyskretnym pudełku i opakowaniu. Dziwna sprawa.